Witamy Was w trzecim odcinku z podróży do Izraela. Tym razem wybieramy się na wycieczkę poza miasto, na pustynię Negev. Pustynia Negev w Izraelu kryje w sobie wiele atrakcji. Jedną z nich jest Czerwony Kanion. Ten niesamowity piaskowiec sprawił, że nasza wycieczka nabrała wyjątkowych kolorów.
Okej, wchodzimy do Czerwonego Kanionu. Pamiętajcie, zaparkowaliśmy.
Jesteśmy na terenie Red Canyonu i proszę zobaczyć te skały. Nie da się ich wziąć. Są przyklejone jak gdyby do ściany. Niesamowite. Czerwony Kanion jest niewielką częścią sezonowej rzeki Nahal Shani. Nazwa kanionu pochodzi od czerwonego piaskowca gór Ejlatu, w którym powstała widowiskowa szczelina wydrążona przez płynącą wodę tej rzeki. Kanion rozpoczyna się kilkaset metrów od miejsca wejścia do koryta rzeki. Wiedzie tędy zielony szlak.
Będziemy za chwilę schodzić drabinką w Czerwonym Kanionie. To jest bardzo niebezpieczne przedsięwzięcie, można spaść. Drabinka jest na linkach. Czy przeżyjemy? Nie wiem.
Zobaczymy. Wejściu do kanionu towarzyszy niemała ekscytacja i zamieszanie, bowiem nagle z szerokiego przejścia robi się tor przeszkód z drabinkami w wąskich przesmykach. W miejscu wąskiego zejścia widok na niebo się zawęża, bo wchodzimy głęboko między skały, a temperatura nieznacznie spada. Trzeba tutaj często przytrzymywać się metalowych uchwytów. Jest to niezła frajda, a widoki wspaniałe.
Po kilku chwilach spędzonych w głównej części szczeliny wychodzimy na zewnątrz. W tym miejscu przeszliśmy już połowę drogi. Teraz czas na większy wysiłek i wejście na czarny szlak, który wiedzie z powrotem, ponieważ teraz pokonujemy ten sam kawałek drogi, tylko patrzymy na niego z góry. Idąc stromym brzegiem wyżłobionej przez wodę ściany, mamy dobry widok na koryto, którym wcześniej szliśmy. Wracając, przeżywamy pewnego rodzaju déjà vu z zupełnie innej perspektywy.
I właśnie tutaj widać piękno natury. Wyżłobiła wąwóz, przez który podczas silnych opadów deszczu płynie woda.
Kulminacyjnym punktem wyjścia jest wspinaczka po stromej ścianie. Są tu jednak przydatne metalowe uchwyty. Po drodze jest kilka miejsc, gdzie można wejść na zwisającą nad korytem rzeki skałę i zrobić ładne fotki. Ale uwaga, jest stromo i nie ma żadnych barierek, o które można się oprzeć.
I to już wszystko na dzisiaj. Wychodzimy z Czerwonego Kanionu i jedziemy do innej atrakcji. Dziękujemy.
Tego samego dnia odwiedziliśmy kolejne ciekawe miejsce na pustyni Negev. Jest to rozciągająca się na obszarze 20 km² Dolina Timna, będąca parkiem krajobrazowym udostępnionym turystom za opłatą. Można tam łatwo dojechać autem, a sam park zwiedzać na trzy sposoby: pieszo, rowerem lub właśnie autem.
Hello. Jesteśmy cały czas w Timna Park. Temperatura nie spada, 30 stopni. W nocy będzie nas piekło.
To wszystko, co przygotowaliśmy tym razem. Mamy nadzieję, że spodobał Wam się materiał z Czerwonego Kanionu. Jeśli tak, gwarantujemy, że będziecie zachwyceni relacją z kolejnego odcinka. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia.